Witam wszystkich bardzo serdecznie. <clears throat> Może troszeczkę jestem rozmymłany, bo jestem zmęczony dzisiaj cały dzień na słońcu. Ale dobrze, witamina D, tak? Teraz wybory, słuchajcie, ostatnie godziny zostały do tych wyborów. Tu miałem troszeczkę rzucić innych tematów. Skupię się jednak na mm, starszym bracie, tym rabinie, młodym rabinie, który się stara o najwyższy urząd w państwie, o tytuł prezydenta. Słuchajcie, mm, na kogo głosować, czy nie głosować i tak dalej. E, nikogo nie zniechęcam do pójścia na wybory. To jest demokracja, ja jestem demokratą. Jeżeli masz swojego kandydata, e, czy go popierasz, czy nie, czy, e, znaczy, czy go popierasz, czy nie. Oczywiście, jeżeli idziesz na wybory i głosujesz, to znaczy, że kogoś popierasz. Różne środowiska w tym kraju mają swoje mm, po prostu priorytety. Co to za jakieś pszczoły tu mi latają? Nieważne. Słuchajcie, yy, także nie zniechęcam. Pójdźcie, ja się nie dziwię emerytom, nie dziwię się różnym środowiskom. Przepraszam, muszę się napić herbaty. E, nie, po prostu nie dziwię się różnym środowiskom, małżeństwom, matkom i tak dalej, które dostają pięćset plus. No przyjmijmy na przykład, że matka ma dwójkę dzieciaków, to jest tysiąc, dwanaście tysięcy rocznie. Ona ma cel w pójściu na te wybory i głosowaniu. To samo emeryt, to samo każdy z nas. Ja takiego celu nie mam, ale to nie znaczy, że ja kogokolwiek do pójścia na wybory zniechęcam. To jest raz. A teraz e, ważna sprawa, e, na kogo głosować, co nie, na przykład na kogo, a na kogo nie i tak dalej. Ja zniechęcałbym do głosowania na e, młodego rabina, starszego brata, który naprawdę potrafi się modlić, Ojcze Nasz, Zdrowaś Mario, wszędzie i on się, on się modli, on jest naprawdę taki rzetelny, stanowczy, taki na, i on umie się wygadać. Druga rzecz, promowany jest przez tak zwane środowiska patriotyczne, tak zwane. I ja nakręcę film na temat tych tak zwanych, to jest moje, nakręcę na, moje, na temat mojej konkurencji, ale za chwilę, bo to miało być teraz w tym filmie, ale skupię się tylko na tym. Dlaczego? Słuchajcie, ja ten akt cztery cztery siedem to już omówiłem. Dlaczego rabini tak walczą o, mm, Promowanie tego aktu i rozpowszechnianie go na tej arenie międzynarodowej. Zobaczcie, cały świat milczy, mają wszystkie kraje świata mają to głęboko w poważaniu ten akt, a polscy rabini tak o niego walczą. Nawet teraz uśmiechnięty jedzie do Stanów, to oni tam jakąś pikietę starsi bracia zorganizowali. Przypomnij Trumpowi, że tam, że my pamiętamy o tym akcie i tutaj my się zobowiązujemy, że my tutaj o naszych pobratymcach w Stanach pamiętamy. Bo to wcale nie jest żaden bunt. Oni chcą rzeczywiście płacić. Oni chcą płacić Amerykanom, nie mówiąc o tym akcie. No akt nie ma żadnych podstaw, ani prawnych, bo to jest w ogóle, to jest w ogóle mm, knot prawny, ale nie dla naszych polskich rabinów. Dla naszych polskich rabinów to jest ważny akt, oni będą protestować, buntować, nie spłacimy, nie damy, damy i tak dalej. Tralala, damy. Natomiast wracam do tego, zobaczcie, dlatego trzeba uważać. Ja powiem tak, bo ktoś powie, no to co, to niech lepiej zostanie uśmiechnięty. Uśmiechnięty i tak, i tak wygra. Ponieważ ten cały Trzaskowski, no <laughs> nie, kompletnie prowadzi kampanię od czapy. Niby równa się z nim w sondażach, dziwnych sondażach, ale nie ma szansy z uśmiechniętym. Natomiast e, zobaczcie, tak jest, tak się, tak, tak, taka, taki odnośnik, no. A tutaj e, młody rabin, tu się tu, bo on tutaj do drugiej tury wejdzie i tak dalej, no. Nie życzę mu tego, bo nie życzę mu tego, ponieważ młody rabin, on chce cały czas, e, walczy o swoich pobratymców ze Stanów Zjednoczonych, żeby tam im się dobrze działo i my tutaj będziemy obciążeni kosztami. Cały ten, e, o czym tu mówię na przykład? Weźmy, ale dobra, porównajmy inne kraje. Zobaczcie Francję. Cisza, ja nie słyszałem z Francji nawet jednego jakiegoś manifestacji, buntu. Przecież musieliby oddać pół Paryża. Pół Paryża. Jeżeli byśmy tak się skupili, yy, czy inne kraje. Szwajcaria słynna, zawsze mówią, że Szwajcaria się ugięła. Niczym się Szwajcaria nie ugięła. Nic nie oddała. <laughs> Szwajcaria przelała tam ileś miliard, czy, czy, czy dwa miliardy euro, czy to dolarów do banków córek. <laughs> Przecież e, właścicielami banków w Szwajcarii są starsi bracia, którzy przeleli na swoje konta do Ameryki. Takie kółeczko zrobiła ta kasa. E, żadnemu Szwajcarowi krzywda się nie stała, włos z głowy nie spadł. Nie utracił nic. Natomiast starsi bracia, szczególnie ci młodzi rabini i tak jak ten Stasio Kiejkut i tak dalej, wszyscy krzyczą, jak to tam e, łącznie z rabinami z Episkopatu Polski. Pamiętajcie, że wielu polskich biskupów, wielu, prawie cała wierchuszka biskupów to są rabini. To są rabini występujący z krzyżem na piersi. To są, to są, to są rabini, to są starsi bracia.
I dlatego mówię, no, e, głosujcie na kogo chcecie, naprawdę nikogo do niczego nie, nie zniechęcam, natomiast ja na pewno nie zagłosowałbym na młodego rabina. Niech sobie młody rabin robi co chce, e, zwłaszcza że ostatnio wychodzą różne ciekawostki co do jego e, wygranej w tak zwanych mm, prawyborach i dlaczego on tam, że to dlaczego to on właśnie został e, promowany przez tą daną partię. To by było na tyle. Nie chcę przedłużać, po prostu jestem wykończony dzisiaj, także, także mówię tylko tyle. Za chwilę będzie ta cała cisza. No i tyle, no, no to tak jak mówię, no nie ma sensu tutaj. Dobra, przepraszam, zagadałem się, na razie.